Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj troszkę trudniejszy temat, dzielenie ułamków dziesiętnych. I oto mamy pierwsze przykłady. Najważniejszą rzeczą, jeżeli chcemy dzielić ułamki dziesiętne, to musimy zacząć od tego, że najważniejszą rzeczą jest to, że w dzielniku, czyli w drugiej liczbie, bo pierwsza to jest dzielna i dzielnik, w dzielniku nie może być liczby z przecinkiem, czyli nie możemy mieć ułamka dziesiętnego, musimy to zamienić na całość. Jak to się robi? Wyrzuca się przecinek na koniec, ale jak wyrzucę w tej liczbie na koniec, czyli przesunę przecinek, to w tej też muszę wyrzucić o tyle miejsc, o ile tu go przerzuciłam. Czyli mam tak, przepiszę sobie na razie 16 podzielić na 0,4. I ta druga liczba, czyli ta w czerwonym kółeczku, decyduje mi. Tu był przecinek, wyrzucam go na koniec, czyli mój przecinek jest w tym miejscu. A więc teraz patrzę, tu był przecinek, skoro tu wyrzuciłam, przerzuciłam go o jedno miejsce, to tu też przerzucam o jedno miejsce, czyli przecinek jest w tym miejscu. I teraz mogę tutaj dopisać sobie 0 i tu dopisać sobie 0. No ale wiemy, że 16 całych i 0 dziesiątych to inaczej jest 16 całych podzielić na 0,4 <laughs> i 0,4, czyli 4 i 0 dziesiątych, czyli podzielić na 4, czyli 16 podzielić na 4 to 4. Tak wygląda dzielenie pisemne ułamków dziesiętnych. To są łatwiejsze przykłady. Najważniejsze te wyrzucanie na koniec tego przecinka. Tu sobie przepiszę 0,56. Tego kroku nie trzeba robić, można od razu ten. Podzielić na 0,8 i znowu ta druga liczba decyduje, jak ten przecinek będę przerzucać. Wyrzucam go na koniec, czyli przerzuciłam go o jedno miejsce. Jak tu przerzuciłam go o jedno miejsce, on był tu, to tutaj też go przerzucam o jedno miejsce. W wyniku czego mam 5,6 podzielić na 8 całych, bo 0,8 to jest 8, nie dopisuję tych zer z tyłu, czyli tak, 56 podzielić na 8 to jest 7. No i tutaj musicie wrócić do odcinka dzielenie ułamków dziesiętnych przez liczby naturalne, czyli w tym momencie zliczam liczbę miejsc w tej pierwszej liczbie, czyli dzielnej, i robię przecinek i 0, bo tu było jedno miejsce, czyli tu też musi być jedno miejsce po przecinku. To teraz tu 0,5, zrobię sobie troszkę odstęp, podzielić na 0,25.
Dobra, zostawię to tak, te przecinki będę wyrzucać. Tu decyduję o ile, chciałam bez tych przecinków, no ale one nam nie przeszkadzają. Ten przecinek przerzucam jedno, drugie miejsce na koniec, czyli on mi wędruje w to miejsce. Tutaj, skoro tu przerzuciłam o dwa miejsca, to tutaj też jedno miejsce, drugie, czyli w to. I tu wstawiam przecinek, a z tyłu jest 0. Tu jeszcze te zera byśmy musieli dopisać. No ale nie piszemy, mówię, ten krok jest do pominięcia, chyba że chcecie, to sobie dopiszcie te zera. I mamy tak, teraz w efekcie czego mam 50 podzielić na 25. No a 50 podzielić na 25 to 2. W tej liczbie nie ma miejsc po przecinku, więc tutaj w wyniku też nie będzie miejsc po przecinku. Teraz tu 0,2 podzielić na 0,04. Przecinek był w tym miejscu, więc wyrzucam go o dwa miejsca do tyłu, czyli na koniec, tu wstawię go. Tu też był w tym miejscu, więc wyrzucam go o dwa miejsca, czyli w to miejsce. Tu sobie w wolny brzuszek wpisuję 0, tu przeniosę te dzielenie. A więc w efekcie czego mam 20 podzielić na 4. 20 podzielić na 4 to 5. Ta liczba nie ma miejsc po przecinku, więc tu wynik też nie ma miejsc po przecinku. Na następnej stronie będą trudniejsze przykłady. Tak jak mówię, najważniejsze jest przesuwanie tych miejsc po przecinku tutaj, pozbywanie się tego przecinka w dzielniku. I oto mamy trudniejsze przykłady. Podstawa także, tak jak wcześniej, pozbywamy się przecinka z tej drugiej liczby, czyli z dzielnika. I to tutaj wykonamy. Zrobię jeden przykład dzielenia pisemnego, a Wy sobie policzycie już sami pozostałe. Teraz tak, najważniejsze to, tak jak mówiłam, przesuwanie tego przecinka. Czyli tak, tu, ja to już zrobię na tym etapie, tu był, więc go wyrzucam o jedno miejsce, a skoro tu go przerzuciłam o jedno miejsce, tutaj też o jedno miejsce, czyli mój wynik to 48,3 podzielić na 21. I to wykonuję sobie pisemnie i to teraz wykonamy 48,3 podzielić na 21. No ja nie mam tutaj za bardzo miejsca, więc tak jak mówiłam, wykonam tylko jeden przykład. No może dwa, zobaczymy, czy mi się to zmieszczą. Więc wykonujemy 48 podzielić na 21 to jest 2. 2 razy 21 to jest 42. Odejmuję. No i tu mamy 6 i spada mi w dół trójka. No to 63 podzielić na 21 to 3. 3 razy 21 to jest 63, czyli odejmuję, tu mi się wyzeruje. No i mój przecinek, czyli wynik tego to jest 2,3.
Kolejny przykład. 4,29 podzielić na 11 setnych. Znowu tu wyrzucam przecinek na koniec. O dwa miejsca go przerzuciłam, czyli tu też o dwa miejsca. W efekcie mam 429 podzielić na 11. Spróbujemy jeszcze tu zmieścić, bo jak będzie za długi, to mi nie zmieści się. Jak będzie, oj, 9 podzielić na 11, chodzi mi, że nie zmieści mi się tu, tak, w dół. No to tak, 42 podzielić na 11 to 42, czyli 3. 3 razy 11 to minus 33. No i teraz tu mamy 99, bo z tego to jest 9, dziewiątka spada w dół, 99 podzielić na 11 to 9, 9 razy 11 to jest 99. Więc mój wynik to 39. Dobra, teraz tutaj przesuwam przecinek na koniec, czyli o jedno miejsce to w tu, tu nie ma przecinka, czyli on byłby tu, a więc tu dokładam sobie miejsce, czyli byłoby tu 0. Czyli mam 370 podzielić na 25. No i może jeszcze spróbuję to tutaj zmieścić, zrobię to na czerwono. 370 podzielić na 25, a więc w 37 25 jest 1 minus 25. Tutaj mam 12, 0 spada w dół, 120 podzielić na 25 to jest 4, 4 razy 25 minus 100, zostaje mi 20. I teraz tak, tu już nie ma mi co spaść w dół, czyli tu powinien być przecinek, a więc tu mogę sobie dopisać 0, a jak tu mogę dopisać 0, to znaczy, że tu mogę dopisać 0, czyli mam 200 podzielić na 25 to jest 8, 8 razy 25 to jest 200. No i tu mi się zeruje, czyli to jest koniec, przecinek tu był, czyli wędruje do góry, więc wynik tego to 14,8. Tutaj już tylko poprzesuwam przecinki, wyniki będziecie mieć na dole pod tym filmem. No, a sami sobie poćwiczycie. Teraz tak, tu trzy miejsca, raz, dwa, trzy, więc tu byłby, tutaj też trzy miejsca, jedno, drugie i tu by było trzecie, tu byłby przecinek, czyli wychodzi mi 2, 8, no i ten wolny brzuszek, czyli 280 podzielić na 7. I wykonujecie sobie, tutaj w sumie mogę w pamięci, 28 podzielić na 7 to jest 4, więc 280 na 7 to 40. Teraz tu powinnam przesunąć jedno miejsce, drugie, trzecie, a więc przecinek powinien być w tym miejscu. Skoro tu przesunęłam trzy miejsca, to jedno, drugie, trzecie, a więc w tym miejscu. Czyli moje działanie, jakie muszę wykonać, to 54 podzielić na 45. Kolejny przykład. Tu o dwa miejsca przesuwam jedno, drugie, Więc tu też o 2 1 drugie, a więc muszę wykonać pisemnie dzielenie takie 25,3 podzielić na 23. Dobrze, te przykłady sobie dokończcie już sami, tak jak mówiłam, one wyniki będą w opisie tego filmu. Dziękuję za uwagę, zapraszam na kolejny odcinek.